Witajcie kochani z Berlina. To będzie vlog z Berlina do Warszawy. Tutaj mam mały przystanek, a do Warszawy się wybieram oczywiście na jakościowy event z Katarzyną Daniłko. Będzie też marka The Room Berlin. Halo, halo! Hello, Manuel!
So this is our new exhibition. Um, it's Tobias Hoffknecht. He uh, studied in Düsseldorf with Rosemarie Trockel in her class, and the sculptures are, I mean, as you can see, like really minimal. They do reference like minimal art, like the United States kind of movement, but also like um, the, the formal language of Bauhaus. And they also, I think, are like a little humorous, if you, you know, can say that. You know, how they kind of interact with the walls and how they hang from the ceilings, and how the sculpture is also like kind of integrating into the floor. So it's, you know, yes.
Very interesting.
I mean, it's like a summery fit, I would say. And it's like, like these shoes I got like from Vinted, so are the pants. The top is like Jaded, London, and yeah, that's it. Jewelry is like secondhand. Necklace is finally, yes.
Amazing. Amazing look.
Thank you so much.
Thank you. No i widzicie inspirację z Fasanenstrasse. Mamy tutaj wspaniałych e, e, sąsiadów, e, galerie sztuki, domy aukcyjne. I tak wiecie, od drukarni do galerii sztuki na wystawę. Wspaniała rzecz. Bardzo, bardzo zainspirowała mnie ta wystawa. Coś e, innego niż zwykle. Będzie trudno Wam w to uwierzyć, ale pokażę Wam jedną z najbardziej luksusowych restauracji, barów, restauracji w Berlinie, do których ustawiają się kolejki. E, I do tego miejsca naprawdę trzeba czekać. Sama tego doświadczyłam. Uwaga, to miejsce wygląda tak. Zobaczcie. I w sumie powiem Wam, jak to nie lubić Berlina za tą alternatywę. Proszę bardzo. Mamy tutaj sakę, czyli mamy tutaj sushi bar, mamy tutaj koktajle, szampan. No, dzieje się, dzieje. Ale miejsce, słuchajcie, nie do, nie do, nie do poznania.
Kochani, wyjechałam. W końcu wyjechałam. Nie było łatwo wstać, powiem Wam. Ponieważ noc była krótka, ja nie należę do tych, którzy rano wstają. To nie jest tak, że kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Raczej kocham się wyspać. Uważam, że sen to jest najlepszy kosmetyk i najlepsze lekarstwo. Kocham, kiedy wstaje się i wiecie, jesteście zregenerowani, wyspani, wypoczęci. No ale dobra. Jak okoliczność tego typu, to nawet nie ma żadnej opcji, więc super. Moi drodzy, <laughs> poznałam Karola. Słuchajcie, siedzimy sobie przy kawkach. Kaw, kawki już wypite, ale muszę przedstawić Wam tę osobę, ponieważ wiecie, że ja jestem w trendzie mody zrównoważonej, a Karol jest w trendzie, no właśnie, architektury zrównoważonej, no i także poczekajcie.
Architektury czy budownictwa?
Jako profesjonalistka to zadbaj, żebym miał tylko nie ten. Włosy nie zwariowane. Cześć, cześć. Miło wam, Was poznać, co za e, szalone spotkanie przy Warsie. Jakoś mnie przyciągnęło to miejsce tutaj i tak od słowa do słowa e, poznaliśmy się. Ja jestem właścicielem e, startupu Użyj To. To my zwykliśmy na to mówić budowlane Vinted. Jest takie miejsce, gdzie możecie wymienić, sprzedać, oddać, kupić wszystko, co zostało Wam po remoncie, czego już nie używacie. Vinted dla wszystkiego, co jest związane z budownictwem, ale też równoległą działalnością jest Użyj To Studio i projektujemy z użyciem materiałów budowlanych z recyklingu, także zapraszamy do nas. To takie projektowanie, to muszę przyznać, jest niezła przygoda, także wszystkich chętnych zapraszamy na nasz Instagram, zobaczyć, co projektujemy, jak, jak to wygląda. Teraz jest tak, że zgłaszają się do nas chętni inwestorzy i klienci, którzy chcieliby mieszkanie z drugiej ręki. I co ciekawe, to nie są wcale ludzie, którzy chcą oszczędzać na tym forsę, ale są to ludzie, którzy, których to jest po prostu sposób na życie. Mają ciuchy z Vinted, nie jedzą mięsa i, i jakby ma, mają spory budżet na, na remonty, ale chcą, żeby on był z drugiej ręki. No w ogóle ja jestem dumny z Użyj To dlatego, że on daje dwie, dwie wartości. Pozwala i oszczędzić i pozwala jakby dbać o, o środowisko równolegle. Więc te korzyści, którą z nich by ten nasz docelowy klient nie wybrał, no to ta druga idzie zawsze w parze, nie? Więc to jest super. I co ciekawe, ludzie się zgłaszają do nas po projekty dla, dlatego, że projekty z recyklingu tworzy się re, reaktywnie i to, co wychodzi na koniec, zawsze jest jakąś niespodzianką. One są trochę patchworkowe, kolorowe i ciekawe, więc ludzie zgła- zgłaszają się po nie do nas, no bo są wyjątkowe. A niektórzy zgłaszają się, bo, bo po prostu filozofia ich życia e, Nakazuje im działać w ten sposób, nie? Że, że chcą mieć mieszkanie z recyklingu.
Mi się podobają te dwa parametry, czyli i odpowiedzialność, filozofia i też, że możesz mieć rzeczywiście bardzo unikatowy projekt, którego nie znajdziesz w żadnym domu.
Tak. Tak, tak, to prawda.
Czyli użyj to. Karol, użyj to.
Użyj to, tak jest.
Dziękuję, Karol.
Dzięki. Wracamy do kawy w takim razie.
Wracamy do naszych kaw. Kochani, dotarłam do Warszawy. Podróż przyleciała mi fantastycznie w towarzystwie Karola, z którym mieliśmy milion ciekawych tematów, a teraz już uciekam do hotelu. Porywam Milenę, osobistą stylistkę, do Wandy Nowak.
Tak, idziemy.
Tak, idziemy do Wandy Nowak. Będziemy sprawdzać nowe, stare kolekcje. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Milena, jesteś ready na to wyzwanie warszawskie?
Jestem bardzo gotowa.
To lecimy. Dotarłyśmy z Mileną, jesteśmy u Wandy Nowak i pokażę Wam wspaniałe buty, e, które przykuwają uwagę. Słuchajcie, spójrzcie na ten minimalistyczny model. Jest jeszcze taki z siateczki, to na pewno znacie. E, sandały, którymi bardzo się podekscytowałam. To są te czarne. I zobaczcie, te sandałki pokazywałam Wam w selekcjach w odcinku o obuwiu. No wiadomo, że na żywo to na żywo. Wspaniałe są. Bardzo piękny, ścięty też przód, bardzo modowy. A ja powiem Wam, że zaraz będę mierzyć coś z nowej kolekcji. I widzę, że to już jest obłęd.
Tutaj mamy loafersy, model Alex A W dwadzieścia cztery, nasza jesienna nowa kolekcja. Mamy w kolorze czarnym, w tobacco i jeszcze w trzech różnych pięknych kolorach.
A... Milena, który kolor mów? Który kolor? Czarny klasyk, nie no, klasyki są wspaniałe, są te buty. To, co mi się bardzo podoba, że mają właśnie ten, wiesz, ścięty przód. E, mają skórzaną podeszwę? Też skórzaną podeszwę.
Mają skórzaną podeszwę.
Skórzana podeszwa.
Tak jest.
O, to jest wspaniałe. Wspaniałe. Milena, mierzymy. Mój plaster. My z Mileną stwierdziłyśmy, że e, ten czekoladowy kolor na stopach zyskuje i coś w tym jest. Absolutnie. Znaczy oczywiście to musi być do stylówki jesiennej.
Tak, no to jest standard, nie?
No, to są uroki właśnie. Co, Milena, myślisz? Moja stylistko.
No pewnie, zauważyłeś to No, na stopie fajnie.
Tak?
Fajne, nie?
No świetne są. Wiesz co, to jest taki but, że nawet fajnie by, by zagrał z jakimiś jeansami. Nie do, niekoniecznie, wiesz, jakaś sukienka, yy, tylko coś takiego bardziej casualowego. Mamy trzydziestkę dziewiątkę. Super. Trzydziestka dziewiątka.
Do minimalistycznej stylizacji. Takie piękne buty, polecam. Są przepiękne.
Czyli, czyli, czyli masz apetyt na czarne.
Tak, takie czarne, czekam na rozmiar. Do jeansów, ja też.
No właśnie, ja bym je widziała jeansy, t-shirt, jakiś nawet grafitowy, szary, czarny, coś takiego totalnie e, streetwearowego.
Tak. Tak.
Trochę, żeby je przełamać. Dziękuję. Jesteście ciekawi, co wybrałam? Już wygadałam się. Nowa kolekcja dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dużo będzie tego typu przodów, które uważam, że są bardzo modowym akcentem i już wyobrażam sobie kolory skarpetek z tymi butami do fantastycznych wełnianych spódnic, do garniturów. Myślę, że jesień z Wandzią super. O kurde. Kolejny przystanek na Mokotowskiej, biżuteria Sauté i tę biżuterię chcę Wam pokazać, bo ona jest niezwykle delikatna i tak jak nazwa wskazuje, po prostu sauté. Chodźcie ze mną, Milena już jest w środku. Oczywiście butik malutki mieści się przy Mokotowskiej, więc jak będziecie miały ochotę zajść tutaj osobiście i zobaczyć biżuterię, która zwraca uwagę, myślę, swoją prostotą, designem, także serdecznie Was zapraszam, a tymczasem wchodzimy do butiku. Dzień dobry.
Dzień dobry. Też jest projektowane na górze właśnie.
Na górze. Serio? Tam jest pracownia, tak?
No tak, office, pracownia, brainstorming, wszystko na
Świetnie, świetnie.
Wróciłam na chwilę do hotelu i jest przesyłka, przesyłka, przesyłka z The Room Berlin. Moi drodzy, moje drogie, ponieważ jutro e, będzie premiera nowego modelu, znaczy model ten sam, ale koloru i nowej skóry, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo podekscytowana i ciekawa. Także z Wami zobaczę, jak ta torebka już nie wygląda w małym skrawku, bo zazwyczaj dostaję skrawki, kiedy próbki skór, kiedy wybieram poszczególne kolory, kiedy wybieram poszczególne desenie. No i teraz po raz pierwszy historycznie otworzę, otworzę tą przesyłkę. Nie jest to proste, słuchajcie, jedną ręką nie jest to proste. Mamy ślicznotę. Mamy ślicznotę. Zobaczcie, to jest takie bardzo ciekawe y, tłoczenie na całej długości torebki, łącznie y, z paskiem, z wykończeniami. Oczywiście torebka ma regulację, jak zawsze. No i dajcie znać, czy podoba Wam się model, czy mam wprowadzić do stałej kolekcji The Room, a przynajmniej tej jesiennej. Słuchajcie, no co ja mam, mogę Wam powiedzieć? Ja jestem po prostu zauroczona i ta torebka jutro będzie miała swoją premierę. Milena, gdzie jedziemy?
Gdzie? <laughs> Czekaj, idziemy na warsztaty. Taka przejęta jestem.
Przejęta jesteś, no właśnie widzę.
Tak, warsztaty jakościowe zorganizowane przez Kasię, pani od jakości. Na pewno będzie yy, interesująco.
Super.
Już się nie mogę doczekać.
Masz jakieś oczekiwania? Czegoś się spodziewasz?
No oczywiście, że mam. Że spędzę bardzo przesympatycznie czas, ale przede wszystkim, że dowiem się mm, właśnie jak rozpoznawać tą jakość yy, w ubraniach, w produktach, w tym, co nosimy, co kupujemy, jakie decyzje, czym się kierować przy zakupach. Yy, I wydaje mi się, że w tym zawodzie jest to istotne, bynajmniej dla mnie. Więc takie mam założenie.
Jesteśmy.
Żuję się tak wystraszyłam.
O, Super. Szukamy lokalizacji.
W budżecie finansowym, bo to nie jest sztuka powiedzieć, że idźcie do Vitkaca sobie coś kupić, tylko sztuką jest w tym Vitkacu znaleźć, bo jak wiemy, marki premium, zresztą udowodnię Wam to dzisiaj, też y, mają swoje wpadki. Nie jest tak, że wszystko, co jest drogie, to zresztą polskie marki dobrze nam to udowadniają, nie? Że nie wszystko, co jest drogie, tak naprawdę jest y, dla nas dobre. Ale tak pomyślałam sobie, że zaczniemy od tego, że porozmawiamy sobie tutaj i Wy mi powiecie takimi hasłami, czym dla Was jest jakość.
Ponagrywam cię.
Jakość
Wiecie, tutaj my też, i to też jest słuszna uwaga, żeby do tej mody podchodzić też z balansem, żeby też, no oczywiście te zmiany wprowadzać stopniowo, a nie od razu wprowadzać ogromne rewolucje, bo to też może nas przytłoczyć. E, takie podejście i też poczucie takiej presji, że teraz dobra, wszystkie rzeczy z sieciówki to ja muszę wyrzucić i nie mam, nie, nie mieć w czym chodzić. Ale myśleć o tej swojej szafie bardzo perspektywicznie i zobaczcie, jakbyście tak mm, pomyślały o zakupach w kontekście, wiem, że czasami nie lubicie tego słowa, ale inwestycji.
Albo to jest nadużywane teraz.
To jest nadużywane, ale coś w tym jest magicznego w tym słowie. To w perspektywie czasu mogłybyście zbudować szafę marzeń, która będzie wasza, odpowiadała na wasze indywidualne potrzeby i wszystko jest takie bardzo
Dopracowane.
dopracowane, ale też w duchu slow, bo rzeczywiście, tak jak Kasia powiedziałaś, nie ma w tym agresywnego marketingu, nie ma mnie w pop-upach żadnych póki co, e, więc jest to taki wyróżnik chyba też bardzo mocny.
No i y, zresztą powiedziałam to już i powiem teraz, y, y, Natalka, tobie i na live'ie, zrobiłaś coś, czego nie ma. Nie jest to kolejny półksiężyc a la Chylak, który znam już to w każdej polskiej marce jest, to już w ogóle torebka Chylak to, to jest ten półksiężyc, nie? To już się tak, każda marka ma najlepiej sprzedające się modele.
Pierwszy raz pokazuję je w Polsce, można je e, zobaczyć od czasu do czasu w Berlinie, przy Fasanenstrasse w Galerii Sztuki, bo The Room Berlin powstał w ogóle, nazwa powstała w Galerii Sztuki, którą współprowadzę ze swoim partnerem, więc to też jest taki artystyczny e, cały koncept.
Zasadami i że przechodzicie na tą stronę absolutnej jakości. Jakość może być trendem, wcale nie, nie popadajmy w to, wiecie o tym, że ja zawsze na pierwszym miejscu mówię nie kupuj albo zastanów się, czy dana rzecz ci jest potrzebna.
Jesteśmy po, no właśnie wysypały się, widzisz, tutaj vouchery. Jesteśmy po e, przepięknym evencie, słuchajcie, takim naprawdę e, wartościowym, dużo wiedzy, e, dużo fantastycznej też takiej kobiecej energii, ale takiej też merytorycznej, wzmacniającej, słuchajcie, dużo wątków e, było poruszanych.
Energii.
No i osobowości, które, e, które tam mogłyśmy poznać. Też powiem Wam, mm, obserwatorki mojego YouTube'a, to jest też wspaniałe, że, że z częścią z Was mogłam się zobaczyć, poznać Was, Waszą energię, zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. Milena, było wspaniale, prawda?
Było naprawdę świetnie. Dużo takich inspirujących kobiet. Dużo wiedzy takiej też merytorycznej.
Mhm, mhm.
No i ta energia, energia, która naprawdę, <laughs> słuchajcie, zrobiła, kolokwialnie mówiąc, robotę. Więc naprawdę było przesympatycznie.
Moje widzki ani nie lubią, jak się mówi, słuchajcie, ani <laughs> zrobiło robotę. Milena, you are fired.
Dobrze. O kurde.
No właśnie.
No.
Nie, tak, tak, ale rzeczywiście, no. Myślę, że taki, taki, to, takie wydarzenie, jak, wiesz, Kasia zrobiła, to jest takie wydarzenie, które, tak jak powiedziałaś, ciężko będzie to powtórzyć.
Tak.
Duże przedsięwzięcie, ale też myślę, że kobietom jest to potrzebne.
Jak najbardziej.
Bo i wiesz, i taka wymiana energii, i też, yy, wiesz, dotknięcie tego wszystkiego, tej jakości właśnie, bo dużo się mówi o jakości, ale teraz, no to jak tą jakość rzeczywiście zweryfikować, nie? I to, to było takie fajne też.
Dokładnie. Myślę, że to, że był ten panel taki dyskusyjny, można było się przyjrzeć i posłuchać, jak pracują dziewczyny z branży, zarówno stylistki, ale też twórczynie.
Tak.
Tak, projektantki, które na co dzień robią te produkty, które na co dzień jakby są, ale przyświeca im idea właśnie tej jakości i poznać od podszewki cały ten proces, od doboru materiału, z czym też się muszą mierzyć i z czego wynika często ta cena.
Projektantki, tak, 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 tak. No tak, ile jest składowych, tak?
Yy, tak, tak.
My tak z, z, nie, nie zastanawiamy się nad tym, kupując ubranie, ile tam w tym wszystkim jest y, takiej, takiej, takiego inputu właśnie, nie? Że za tym idzie dużo, dużo składników składowych.
Świetnie. Może coś z tego, myślę, ja tak czuję, że to będą dalsze współprace ciekawe.
Super, fajnie by było, fajnie.
Yy, I naprawdę można czerpać z energii, z pomysłów yy, innych i w ogóle taka była energia wspierająca. Nie wiem, czy to Natalia odniosłaś, że to nie było takiej rywalizacji, a bardziej takiego właśnie wspierania siebie nawzajem, nie?
Ale absolutnie, absolutnie, wiesz, ja się wyluzowałam, muszę przyznać, w tej drugiej części, bo przy tej pierwszej jeszcze jednak miałam, wiesz, yy, tą taką obawę występu publicznego, małego stresa.
Mały stres.
No tak, bo gdzieś tam wyszłam sprawy. No, ale No, z takim, z takim, z takim, z takim rozanieleniem wracamy.
Tak. Tak. Mhm. Super, bo ja nie mogę, nie wiem, jak ja to... Nie, nie brać tego, nie? Bo takie mam wrażenie, że jestem trochę wtedy niewolnikiem, nie? Tego telefonu.
A najlepiej wypadamy bez telefonu, kiedy wiesz, ja, ja właśnie kocham takie randomowe formy, jak na przykład ktoś uchwyci jakiś moment zaskoczenia, wiesz, to jest...
No to jest w ogóle najlepsze zdjęcie. Ja pozowanych nie cierpię. Zawsze wyglądam jakoś tak...
No tak, bo już mamy taką spinę w sobie i się, wiesz, ustawiamy, chcemy wypaść, na...
Tak.
a jak chcemy wypaść naj... <laughs> najlepiej, to wypadamy najgorzej.
No, no właśnie.
Koszykowa, powiem Ci, że nigdy w tej Reginie nie byłam i w ogóle ja myślałam, że my jedziemy do tych koszyków popularnych. Ja mówię, tak, właśnie tak sobie skojarzyłam.
Do hali, y, hala koszyki.
Mówię, gdzie kilometr stąd, bo Hala Koszyki jest dalej, nie? Dużo dalej.
Chyba tak.
No. No i jak zrobić tego naleśnika?
Dobrze.
Nie, obłędnie.
I tak sobie.
Łódź sięga zenitu.
Będzie dosyć.
Pokaż nam, jak zawijasz naleśnika w Reginie.
Proszę, tak.
O!
Na jedzenie pałeczkami, bo czy ta konstrukcja wytrzyma.
Smacznego!
Dziękujemy.
To jedno z moich ulubionych miejsc na mapie Warszawy, na warszawskiej Solcu. E, pracownia, tak, to jest ordynacka, to jest pracownia architektoniczna, która zawsze w tym oknie wystawowym e, robi bardzo piękną aranżację designerską, po prostu kocham ją.
Ordynacka, tak?
Tylko wystawa to jest też bardzo przepiękny e, lightbox, który jakby pokazuje ulicę, więc to jest takie showroomu Joanny Habrot, który jest zamknięty, ale jest to w ogóle przepiękne miejsce na mapie Warszawy.
Uroczo.
Joanna jakby przywróciła, jakby pokazała piękne japońskie kimona ze współpracą z artystami, którzy je printują. Fajnie tu przyjść, żeby chociażby doświadczyć tego klimatu. Jest teraz wystawa Habrot w muzeum we Wrocławiu.
Dobra.
Potem gdzieś idziesz, kogoś zapraszasz na dobre jedzenie.
To jest w ogóle moja ulubiona ulica, którą kiedyś chodziłam, jeszcze jak nie było tego concept store, ponieważ tutaj są dwa salony, które zajmują się sprzedażą pianin i fortepianów, więc czasami można sobie tutaj przyjść i posłuchać muzyki poważnej, ponieważ niedaleko mieści się Akademia Muzyczna i podejrzewam, że studenci stypendyści z zagranicy, bardzo dużo też jest tutaj i Azjatów, no bo wiadomo, że oni są mistrzami fortepianu. I tutaj czasami oni ćwiczą albo przychodzą wypróbować jakiś nowy instrument, więc jest to ciekawe, czy dzisiaj ktoś jest, nie czy jest niedziela, to pewnie jest to zamknięte, ale jest to urocze miejsce, nawet możecie sobie popatrzeć przez szybkę, jak to wygląda.
Jak to wygląda?
Pięknie.
A naprzeciwko mamy
Witajcie kochani z Berlina. Jestem jeszcze wciąż w emocjach z Warszawy, ale idziemy z Żakiem teraz na późne śniadanie i zainspirowana, słuchajcie, zmianami w życiu postanowiłam zacząć od włosów, bo jak wiecie, włosy mają ogromne znaczenie i my często zmieniamy fryzury w momencie, kiedy chcemy zamanifestować, że coś w nas się dzieje. I tak pomyślałam, że właśnie to jest taki moment. Dobrze, że ta kupa nie była na mnie. Byłaby może na szczęście, no ale nie była na mnie w każdym razie. Yy, ale w każdym razie tak, manifestujemy jakieś zmiany, być może te zmiany nachodzą, czy nadchodzą. Ja w każdym razie czuję, że chcę zrobić coś z włosami. Jest lato. Włączyć element eksperymentu, poczuć się inaczej, wyrazić się inaczej. Więc po południu czeka mnie wizyta u stylisty włosów, naszego przyjaciela z Panamy. No i zobaczymy, co się zadzieje. Jestem w Waldorf, a ponieważ po raz pierwszy będę w salonie Brandona, ponieważ jest nowy, muszę go zlokalizować. Zaraz zobaczymy. Wyjątkowe miejsce jak na mm, salon. Ale najpierw jedziemy odwiedzić dyrektora hotelu, mm, przywitać się, a potem już pędzę do Brandona, ponieważ już mam obsługę. Słuchajcie, jestem spóźniona, czego bardzo nie lubię.
Ah, it was emergency.
Nice.
Diese Stimme kenne ich.
Hola, hola, hola.
¿Cómo está?
Ahora muy bien.
Oh.
Zabieramy się za robotę, kochani. Będzie lekki shaggy, będzie skrócona grzywa, włosy będą miały wiatr, czyli to, co lubię. Kochani, właśnie skończyliśmy się fru- fryzurować z Brandonem i powiem Wam, że widzicie, wystarczy mały detal, wystarczy odświeżenie Waszej fryzury, czy też koloru, pozbycie się starych, przeciążonych, wysuszonych końcówek, żeby te życie nabrały, żeby te włosy nabrały życia, bo rzeczywiście tak jest, że fryzura naprawdę nas ubiera i definiuje. I osobiście zawsze, kiedy zaczynam, czy zaczynałam współpracę z klientem, to zaczynałam od dobrego salonu fryzjerskiego, od stylisty fryzur, który ma fach w ręku, który czuje włosy i który jest też swego rodzaju wizjonerem, więc myślę, że to jest kierunek dla Was, że nie musimy zacząć od absolutnych metamorfoz naszych szaf. To jest temat number two i to jest w ogóle mm, inna sprawa, ale zaczynamy naprawdę od fryzury, bo ona potrafi wzmocnić nas, podnieść pewność siebie. No słuchajcie, bo ja się czuję pięknie, kobieco, naturalnie. Myślę, że Brandon rzeczywiście sprostał moim oczekiwaniom.